Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie Mega Sprawa otwieramy boksa z kolekcji Aficionado. W środku jest dziesięć paczuszek, w każdej paczce jest osiem kart. Do trafienia na pewno jeden autograf i jedna karta z koszulką, czyli karta jersey. Na pudełku mamy Pulisicza i Neymara. Otworzymy sobie teraz gdzieś tutaj z boczku, nie chcę zniszczyć pudełka. Gdzieś sobie tam położę na wystawce, żeby mieć w pamięci, że kiedyś otwierałem właśnie tą kolekcję również na kanale. I zapewne jesteście również ciekawi, co mi fajnego wpadnie. Soccer Trading Cards dwa tysiące siedemnasty. Puste. Zamykamy. No i mamy pięć paczuszek. I tutaj również. Na każdej paczce mamy tych samych zawodników, czyli Pulisic i Neymar. Tak więc zaczynamy najpierw od tej strony. I mamy pierwszego zawodnika, Mats Hummels, Germany. Z tyłu karty mamy zawodnika, numer, reprezentację, numer karty i oczywiście jakąś wzmiankę na temat samego zawodnika. Dalej mamy Koke, Atletico Madryt, Fernando Muslera, Urugwaj, Magic Numbers, Antoine Griezmann, Atletico Madryt. Jak widzicie, karta się troszeczkę świeci pod światłem. Tak wygląda tył tej karty. Romelu Lukaku z Belgii. I co tutaj pisze? Power Surge. Tu jak możecie zobaczyć na karcie jakby taki piorun. Tył karty wygląda następująco. Dalej mamy Johannes Geis, Schalke. Czyli mamy tutaj reprezentację i zespoły klubowe. Carrasco z Atletico Madryt. Michael Bradley, Stany Zjednoczone. To była pierwsza saszetka. Troszeczkę przyspieszymy, żeby to za długo nie było. No i tutaj coś jest. Coś jest. Jest gruba karta. Albo i nie. Jednak nie. Jest tylko kartonik. I lecimy. Pulisic, Borussia Dortmund, Memphis Depay, Holandia, Handanovic, Inter, Chiellini, Juventus, Global Rich, Edison Cavani. Patrzę, czy nie jest to karta limitowana do iluś. Leon Goretzka, Schalke, Sergio Ramos, Real i Jasper Cillessen, Holandia.
Oscar, Brazylia. Florenzi, Włochy. Felipe Anderson, Lazio. Darlington Nagbe, Stany Zjednoczone. Kraftwerk, Benedikt Höwedes. Guasi Zardes, Stany Zjednoczone. Marco Parolo, Lazio i Leroy Sané, Niemcy. Axel Witsel, Belgia. Marco Reus, Borussia Dortmund. Jakub Błaszczykowski, Polska. Joe Hart, Anglia. Global Reach, Luka Modric, Chorwacja. Kevin Strootman, Holandia. Wayne Rooney, Anglia. I Sergio Romero, Argentyna. No i pozostała ostatnia saszetka z lewej strony. Kevin Gameiro, Atletico. No mamy Messiego, Barcelona. No coś tam jest, tylko nie wiem, czy to jest znowu przekładka. Edison Cavani, Paris Saint-Germain. To jest autograf, moi drodzy, więc go damy na sam koniec. Thomas Müller, Global Reach, Germany, czyli Niemcy. Stefan de Vrij, Lazio. Johannes Geis, Schalke i Kevin Strootman, Holandia. Zostawimy na razie kartę schowaną i otwieramy następne. Gdzieś musi tutaj również być karta z kawałkiem koszulki.
Roberto Firmino, Brazylia. Gareth Bale, Real Madryt. Alessandro Schöpf, Austria. Heroes, Carlos Valderrama. Power Surge, Sergio Aguero, Argentyna. Douglas Costa, Bayern München. Antoine Griezmann, Atletico. Ilkay Gündogan, Niemcy. Tutaj jest przekładka. Robert Lewandowski, Bayern. Guardado, Meksyk. Toni Kroos, Real. Isco, Hiszpania. Gareth Bale, Walia, Global Reach. Bobby Wood, Stany Zjednoczone. A i ta karta jest limitowana do dziewięćdziesięciu dziewięciu, numer czterdzieści trzy. Ja muszę później posprawdzać, bo gdzieś to już też widziałem, że była taka strzałeczka. Laurent Koscielny, Francja i Thiago Motta, Paris Saint-Germain. Tutaj coś było, ale nie ma. Tutaj również, czyli chyba tylko te takie świecące to będą limity do iluś. Joe Allen, Walia. Ricardo Rodriguez, Szwajcaria. Dimitri Payet, Francja. Alessio Romagnoli, A C Milan, czyli w końcu jest zawodnik z Milanu. Ter Stegen, Kraftwerk. Dani Alves, Brazylia. Marko Arnautović, Austria. Brad Guzan, Stany Zjednoczone.
Bartosz Kapustka, Polska, czyli mamy drugiego Polaka, wcześniej był Błaszczuk gdzieś. Jest Cristiano Ronaldo, czyli cała ta trójca Messi, Lewandowski i Ronaldo w dzisiejszym boksie. Geoffrey Kongo, Kondobie, Kondogbia, Inter. Thomas Müller, Bayern. Global Rich, również Thomas Müller. Nie wiem, czy już go dzisiaj nie trafiłem raz. Marc Janko, Austria. Rui Patricio, Portugalia. I Klaas-Jan Huntelaar, Schalke. No czyli tutaj powinna być karta z koszulką. I jest. Ale najpierw oczywiście pozostałe karty. Antoine Griezmann, Atletico. Pierre-Emerick Aubameyang, Borussia. Chris Wondolowski, Stany Zjednoczone. Ivan Perisic, Inter. Alvaro Morata, Real. Hector Bellerin, Hiszpania. Gerard Piqué, Barcelona. I mamy pierwszą kartę specjalną, kartę z koszulką. Kevin Mirallas z Belgii. Jest ona limitowana do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, numer pięćdziesiąt, czyli okrągły numer. Fajna sprawa. A teraz Wam zaprezentuję kartę z autografem. A jest to zawodnik Fernando Gago Endorsements z Boca Juniors. Jest to normalny autograf, nie ma tutaj żadnego limitu. No jestem, moi drodzy, zadowolony, nie ma co narzekać. A nie jest, jest tutaj jest limit do czterdziestu dziewięciu, numer trzynaście. No czyli nie jest naprawdę źle. Niski numer I do tego trzynastka. W sumie w moim życiu raczej trzynastka nigdy nie była pechowa, więc fajnie, fajna karta wpadła. Nie miałem tego zawodnika. Wpada do kolekcji. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, co myślicie o całej tej kolekcji, o tych kartach, które dzisiaj Wam zaprezentowałem, o tym konkretnym boksie, którego otworzyłem. No i oczywiście o tych kartach, które mi wpadły. Czekam. Zobaczymy, co tam mi napiszecie. A dzisiaj na filmie to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.